Szczęść Wam Boże, Shalom Alechem. Widzimy się w to piękne popołudnie. Jeżeli ktoś ma ochotę posłuchać, to zapraszam do wysłuchania kilku rzeczy. Po pierwsze tak, dzisiaj wyskoczyło mi na Facebooku wspomnienie. W tamtym roku w maj był niezwykłym miesiącem. Maj, czerwiec, gdyż poznałam nowych niebiańskich przyjaciół. Jednym z nich, który dzisiaj mi wyskoczył na Facebooku, jest Józef Bilczewski. Ja zawsze byłam raczej sceptyczna co do świętych. Kiedy jeszcze byłam tak ciałem w kościele, jak wam to mówiłam, a nie duchem, to święci wydawało mi się, co to jest w ogóle za modlitwa, za wstawiennictwem świętych, o co to w ogóle chodzi. I dopiero tak w tamtym roku chyba Pan Bóg i święci zaczęli mi wskazywać, Pan Bóg, jacy to są ważni nasi po prostu przyjaciele. Dostałam zaproszenie z pracy od koleżanki, właściwie z innego działu, z którą nie za bardzo mamy normalnie kontakt. Przyszła i powiedziała: Ania, słuchaj, jest taka pielgrzymka, czy nie chciałabyś jechać? A że ja po prostu zawsze jak ktoś mnie zaprasza, to uważam, że to jest zaproszenie właśnie od Pana Boga. I jeżeli mogę, to jadę, więc pojechałam. Był to niezwykły czas, bo zaczęła się ta pielgrzymka w kopalni soli w Wieliczce, u Świętej Kingi, w kaplicy Świętej Kingi. Później byliśmy w moich ukochanych Łagiewnikach, w Staniątkach, w klasztorze Benedyktynek, w Krakowie, w moich ukochanych właśnie Łagiewnikach i na koniec w Wilamowicach, gdzie właśnie miałam szczęście poznać Józefa Bilczewskiego. I był tam wykład właśnie o Józefie Bilczewskim. I po prostu tak bardzo zapadły mi do serca właśnie słowa o świętym Józefie Bilczewskim. Był to kapłan też rozkochany w Maryi, rozkochany w Najświętszym Sakramencie. On wprowadził wieczystą adorację. Na każdej katechezie zachęcał dzieci do uczestniczenia w Eucharystii. Ale co ważniejsze, po prostu wprowadził do litanii loretańskiej wezwanie Królowo Polski, kiedy Polska jeszcze nie było Polski na mapie, była pod zaborami.
I ustanowił dzień 3 maja świętem Najświętszej Marii Panny Królowej Polski. Także po prostu niesamowita osoba. Zachęcam Was do poczytania sobie, poszukania, do zaprzyjaźnienia się z Józefem Bilczewskim. No taka jedna rzecz ze wspominek. Druga, dzisiaj mi wyskoczyło na Facebooku z dzienniczka świętej Faustyny. Jest to w mojej relacji, wprawdzie tam pisze numer 1075, ale że Anka jest dociekliwa <laughs> i sobie to odszukałam w domu i nie jest to 1075, bo zaczyna się 1074. No i przeczytam Wam z dzienniczka świętej Faustyny 1074, 1075. Dzienniczek świętej Faustyny, mojej ukochanej Faustynki, która chciała być fiołkiem, <laughs> tak jak ja. Kiedy poszłam na adorację, usłyszałam te słowa. Córko moja umiłowana, zapisz te słowa, że odpoczęło serce moje dziś w klasztorze tym. Mów światu o miłosierdziu moim, o mojej miłości. Palą mnie płomienie miłosierdzia, pragnę je wylewać na dusze ludzkie. O jaki mi ból sprawiają, kiedy ich przyjąć nie chcą. Córko moja, czyń co jest w Twej mocy w sprawie rozszerzania czci miłosierdzia mojego. Ja dopełnię, czego Ci nie dostawa. Powiedz zbolałej ludzkości, niech się przytuli do miłosiernego serca mojego, a ja ich napełnię pokojem. Powiedz, córko moja, że jestem miłością i miłosierdziem samym. Kiedy dusza zbliża się do mnie z ufnością, napełniam ją takim ogromem łaski, że sama w sobie tej łaski pomieścić nie może, ale promieniuje na inne dusze. Dusze, które szerzą cześć miłosierdzia mojego, osłaniam je przez całe życie, jak czuła matka swe niemowlę, a w godzinie śmierci nie będę im sędzią, ale miłosiernym Zbawicielem. W tej ostatniej godzinie nic dusza nie ma na swą obronę, prócz miłosierdzia mojego. Szczęśliwa dusza, która przez całe życie zanurzała się w zdroju miłosierdzia, bo nie dosięgnie jej sprawiedliwość. 1074, 1075. Zachęcam Was, żebyście sobie rozważyli z dzienniczka świętej Faustyny.
To wszystko szef tak chce, <laughs> gdyż po prostu tak wyskoczyło na Facebooku, a ja po prostu sobie to musiałam odnaleźć i że jeszcze mi się to nie zgadzało, więc musiałam dogrzebać, dogrzebać się, o co tu chodzi. No więc musiałam wam to przeczytać. I jeszcze wam przeczytam Zwycięstwa różańcowe, też takie dzisiaj światełko w głowie, żeby po prostu na koronce Bożego Miłosierdzia przed Najświętszym Sakramentem w Sanktuarium w Licheniu. Takie światełko w głowie. Ania, sięgnij znowu do książki Zwycięstwa Różańcowe, którą czytałam w Bibliotece Bożej i czytałam ją z Alcią. Więc dzisiaj Wam przeczytam 9. rozdział, Największe zwycięstwa różańcowe. Minął już miesiąc od poprzedniego spotkania. Dziadek wyjechał do Włoch, zaproszony przez swojego przyjaciela. Nie mogę się doczekać, kiedy dziadek wróci i będzie opowiadał, co ciekawego zobaczył w Rzymie, w Neapolu i Turynie, mówił Rafał do Marysi. Wreszcie nadszedł radosny dzień przyjazdu i dzielenia się przeżyciami. Tak wiele ich było. Audiencja u Ojca Świętego, potem zwiedzanie wspaniałych zabytków Wiecznego Miasta. W kilka dni później dzieci zostały zaproszone przez dziadka, który chciał im opowiedzieć, na jakie to ślady zwycięstw różańcowych natrafił w czasie podróży do Italii. Jak już wiecie, ku mojej wielkiej radości widziałem w Rzymie oryginał obrazu Matki Bożej Śnieżnej, zwanej także obrazem Matki Bożej Różańcowej Zwycięskiej, który znajduje się w kościele Santa Maria Maggiore. Jest to jeden z najstarszych i najbardziej czczonych wizerunków Boga Rodzicy. Tradycja przypisuje namalowanie go świętemu Łukaszowi. Czy pamiętacie, z jakim zwycięstwem ma związek? Z bitwą morską pod Lepanto, zawołał Rafał. Tak, właśnie ten obraz niesiony w procesji ze śpiewem różańca po ulicach Rzymu, gdy olbrzymia flota turecka zagrażała całej Europie. A potem, mówił dziadek, czekało mnie radosne przeżycie. Nad Tybrem odwiedziłem kościół i klasztor świętej Sabiny. Tam w 1221 roku święty Dominik przyjął do swego zakonu pierwszych Polaków, świętego Jacka, mój mąż tak ma na imię, i błogosławionego Czesława. Mamy księdza Czesława w parafii.
Podanie głosi, że święty Dominik żegnał swych duchowych synów przed ich powrotem do kraju. Wręczył wówczas Jackowi różaniec i powiedział znamienne słowa. Słuchajcie, dzisiaj mam różaniec. <laughs> Też po prostu z tego wspomnienia na Facebooku, z tej wycieczki w tamtym roku, na którą zaprosił mnie tatuś i Maryja, z zakonu benedyktynek w Staniątkach. Po prostu niezwykłe miejsce, niezwykłe miejsce. I mam tu też Matkę Bożą Częstochowską. O tak. Widać? Weź te ziarenka i siej w swej ojczyźnie, a zobaczysz, że wzejdą wspaniałym plonem, tak, że twój kraj stanie się ogrodem Maryi, któremu nie będzie równego w świecie. Słuchajcie, dzisiaj <laughs> są wspomnienia, znaczy wspomnienia, po prostu czytałam sobie małą Arabkę, moją ukochaną świętą, moją ukochaną siostrę, moją ukochaną przyjaciółkę nową o ogrodzie, ogród. Mówiłam wam, dla mnie niebo to ogród, to raj. Dzieci słuchały zachwycone. A więc Polska naprawdę ma się stać ogrodem Maryi? Jaka piękna przepowiednia i zachęta dla nas! Będąc w Neapolu u przyjaciela, pojechałem do niedaleko położonej Pompei. Słuchajcie, od 13 maja <laughs> odmawiamy nowennę pompejańską. Także światełko w głowie, dziękuję Ci, tatusiu. Bo nie czytam wam tego planowane, tylko po prostu tak jest. Dobra. Gdzie ta Pompeja? Gdzie znajduje się wspaniałe sanktuarium Matki Bożej Różańcowej, zbudowane przez adwokata i wielkiego apostoła błogosławionego Bartłomieja Longo. Tego, który tak bardzo wierzył, że Matka Boża nie odpuści, aby bolszewicy zwyciężyli w Polsce w 1920 roku. Słuchajcie, co my teraz mamy za <laughs> rocznicę związaną z 1920 rokiem? Tato, ty jesteś the best, jak zawsze. No to sobie chyba każdy wie. On to wezwał katolików całego świata do modlitwy za naszą ojczyznę. Posłuchajcie jeszcze, jak wielką, radosną nowinę wam przywiozłem. Dziadek uśmiechnął się tajemniczo. Najciekawszy ślad zwycięstw różańcowych, dodał po chwili. O, tutaj mamy jeszcze siej te ziarenka w swojej ojczyźnie, a kraj twój stanie się ogrodem Maryi. I najbardziej związany z Polską i współczesnością znalazłem w ośrodku Apostolstwa Maryjnego w Neapolu, założonym przez księdza Dolindo Ruotolo. Kto to był? Spytała Marysia. Ksiądz Dolindo urodził się w 1882 roku i zmarł w opinii świętości w 1970 roku. Teraz trwa jego proces beatyfikacyjny. Mój przyjaciel znał go osobiście.
Opowiadał mi dużo o jego życiu i łaskach, jakie sam otrzymał za jego przyczyną. Na zakończenie pobytu w Neapolu zaprowadził mnie do tego ośrodka. Spotkałem się tam z wicepostulatorem procesu beatyfikacyjnego i dowiedziałem się bardzo ciekawych faktów. Ale o tym za chwilę. Najpierw opowiem Wam wydarzenia różańcowe z dzieciństwa Dolindo Ruotolo. W pokoju księdza Dolindo, gdzie znajdowało się bardzo dużo różnych krzyży, obrazów Pana Jezusa, Matki Bożej i świętych, pokazano mi mały obrazek Maryi. Na jego odwrotnej stronie opisano było przez księdza Dolindo jego przeżycie z 1896 roku. Byłem po prostu głupim chłopcem, pisał 14-letni Dolindo. Mogłem zaledwie rozumować i to z trudnością uczyłem się, a tak bardzo chciałem być kapłanem. Modliłem się przed tym obrazem na różańcu i prosiłem Matkę Bożą o potrzebną mi inteligencję. Powiedziałem: Maryjo, moja słodka matko, jeśli chcesz, abym był księdzem, daj mi inteligencję. W pewnej chwili, klęcząc, wpadłem jakby w półsen. Obraz się poruszył i Matka Boża dotknęła mojego czoła. Ocknąłem się i mój umysł stał się bardzo jasny. Mogłem rozmawiać o wszystkim. Zacząłem pisać wiersze, komponować pieśni, rzeźbić i malować. Stałem się zupełnie inny. Jednak ta inteligencja dotyczyła tylko spraw Bożych. Dolindo został więc księdzem i to wyjątkowo mądrym i świętym. Założył dla studentów szkołę, której celem było pogłębienie znajomości prawd wiary. Napisał też mnóstwo książek. Były to liczne komentarze do Pisma Świętego, psychologia katolicka i wiele innych. Pan Bóg udzielił mu także daru jasnowidzenia. Miał zwyczaj rozdawania obrazków, na których odwrocie pisał jakieś sentencje, różne myśli. Potem okazało się, że bardzo często były to proroctwa. Opowiem wam o jednym z nich, związanym z Polską. Posłuchajcie uważnie. W Neapolu, niedaleko księdza Dolindo, mieszkał młody adwokat. Miał on w Rzymie przyjaciela, Polaka, hrabiego Witolda Laskowskiego. Obydwaj jeździli do ojca Pio prosić go o modlitwę za Polskę. Ojciec Pio, który wysoko cenił świętość księdza Dolindo, odpowiedział im kiedyś: Dlaczego przyjeżdżacie do mnie? Macie przecież w Neapolu świętego. Jedźcie do niego!
Pan Laskowski jednak nie wybrał się do księdza Dolindo. Pewnego dnia w roku 1965, gdy otrzymał poufne, bardzo złe wiadomości z kraju, pełen bólu ukląkł w swoim pokoju i modlił się do Matki Bożej, aby przez miłość, jaką ma do Dolindo Ruotolo, ratowała Polskę. W 2 dni później odwiedził go przyjaciel z Neapolu i mówił: Witoldzie, byłeś w Neapolu u księdza Dolindo, a nie przyszedłeś do mnie? Czy tak się postępuje z przyjaciółmi? Zdumiony Witold wyjaśnił, że absolutnie nie jeździł do Neapolu. Słowo ci daję, że nie znam księdza Dolindo. Jak to? Ksiądz Dolindo sam mi powiedział. Był u mnie twój przyjaciel Polak, wysoki, młody blondyn i gorąco błagał mnie o modlitwę za Polskę. Pan Witold był tym bardzo poruszony i zaśmiał się. Wierzę, że ojciec Pio ma dar bilokacji i może być w dwóch miejscach jednocześnie. Ale że ja go mam, w to nie uwierzę. Ksiądz Dolindo powiedział mi dzisiaj rano, że napisał do ciebie list. Jak go przeczytasz, może sprawa się wyjaśni, odpowiedział adwokat. Drogie dzieci, otrzymałem od księdza wicepostulatora procesu beatyfikacyjnego kserokopię tego listu i zaraz wam go przetłumaczę. Do Witolda Laskowskiego, 2 lipca 1965 roku. Maryja mówi do duszy: świat chyli się do upadku, ale Polska dzięki nabożeństwu do mojego niepokalanego serca uwolni świat od straszliwej tyranii komunizmu, tak jak za czasów Sobieskiego z 20 tysiącami rycerzy wybawiła Europę od tyranii tureckiej. Powstanie z niej nowy Jan, który poza jej granicami heroicznym wysiłkiem zerwie kajdany nałożone przez tyranię komunizmu. Pamiętaj o tym. Błogosławię Polskę, błogosławię Ciebie. Biedny ksiądz Dolindo Ruotolo. Czy wyobrażacie sobie, co przeżywał Witold Laskowski po przeczytaniu tego listu? Co przeczuwał, w jaki sposób zrealizuje się przepowiednia? Myślę, że rzeczywistość przewyższyła jego wyobraźnię. Pan Laskowski nie zatrzymał listu dla siebie. Po pewnym czasie podarował go prześladowanemu przez komunistów słowackiemu biskupowi Pawłowi Hnilicy. Chciał go podnieść na duchu. Kiedy po 13 latach w 1978 roku papieżem został Jan Paweł II, Przypomniano sobie o przepowiedni. Z jakąż to radością uświadomiono sobie, że to on jest tym wodzem, który heroicznym wysiłkiem zerwie kajdany komunizmu. Kochane dzieci, wasi rodzice dobrze pamiętają ten entuzjazm, jaki powstał po wyborze papieża Polaka. Ten zwrot całego społeczeństwa do Boga, do modlitwy, to zjednoczenie narodu w walce o prawdę, sprawiedliwość i wolność. Czy jakiemuś drugiemu człowiekowi udało się tak porwać serca ludzi, zmobilizować świat do modlitwy, jak Janowi Pawłowi II? Jakaż to potęga nadprzyrodzona została wyzwolona w czasie podróży papieskich. Ojciec Święty wykorzystał wszystkie możliwe sposoby i środki, aby zjednoczyć świat w wielkiej modlitwie. Przypomnijmy sobie chociażby kilkakrotnie odmawiany przez papieża różaniec w łączności z ludźmi całego świata. Poprzez satelitę, telewizję i ekrany zainstalowane w sanktuariach maryjnych zjednoczyli się we wspólnym błaganiu katolicy na wszystkich kontynentach. Byliśmy świadkami cudu zwycięstwa po 1989 roku, upadku komunizmu. Bitwa jednak w dalszym ciągu trwa. Trwa walka o ducha narodu, o zwycięstwo Boga, Jego miłości i prawa w świecie. Kiedy nastąpi ostateczne zwycięstwo, triumf niepokalanego serca Maryi zapowiedziany w Fatimie? Myślę, że już niedługo. Po wyjeździe z Neapolu byłem jeszcze w Turynie. Tam w Bazylice Najświętszej Marii Panny Wspomożenia Wiernych widziałem bardzo ciekawe obrazy. Zostały one namalowane na kopule na polecenie świętego Jana Bosko. Przedstawiają trzy największe zwycięstwa różańcowe. Pod każdym obrazem napisano datę. Pierwsze zwycięstwo to bitwa pod Lepanto, 1571 rok. Drugie to Wiktoria Wiedeńska, 1683 rok. Na trzecie zostawiono puste miejsce. Święty Jan Bosko przepowiedział, że będzie pod koniec XX wieku i napisał dwie cyfry daty, 1900.
Niesamowite, kochani, niesamowite. Nie będę tego komentować, zostawiam Wam to do rozważenia. Pomodlimy się razem jeszcze tą tajemnicę naszej wspólnoty internetowej o łaskę wiary w Bożą Opatrzność, o potrzebne łaski dla każdego z nas, ochronę przed koronawirusem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Tajemnica druga, wesele w Kanie Galilejskiej. Miriam, Ty zawsze jesteś przy nas, jesteś matką pierwszego kroku. Oddajemy się w Twoje ręce. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, odpuść nam nasze winy, broń od ognia piekielnego, zaprowadź do nieba wszystkie dusze, dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Matko miłosierdzia, rzeko miłości, módl się za nami. Matko Słowa, módl się za nami. Matko Boża z Guadalupe, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo Świata, módl się za nami. Matko Nowej Ewangelizacji, módl się za nami. Święty Janie Pawle II, módl się za nami. Święta Faustynko, módl się za nami. Święty Józefie Bilczewski, módl się za nami. Święty Ojcze Dolindo, módl się za nami. Święta Mała Arabko, módl się za nami. Święta Tereso z Awila, módl się za nami. Święta Matko Tereso, módl się za nami. Święty Ojcze Pio, módl się za nami. Święty Janie od Krzyża, módl się za nami. Święta Katarzyno z Sieny, módl się za nami. Święty Franciszku Blachnicki, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jeszcze Wam takie powiem świadectwo odnośnie uciekania się do Bożego Miłosierdzia. Słuchajcie, być może jest w Was wiele takiego niepokoju, wiele jakiejś takiej, nie wiem, złości, jakiegoś nieprzebaczenia i jesteście niespokojni. Zachęcam Was do spowiedzi świętej. Ja wczoraj po rozmowie z pewnym kapłanem uzmysłowiłam sobie wiele rzeczy. Pan Bóg jakby zmienił mój punkt widzenia. Pokazał mi coś, czego do tej pory nie widziałam. No i zaraz pobiegłam potem do spowiedzi. I przyszedł pokój serca. Dlatego zachęcam Was do sakramentu spowiedzi świętej, do czystości serca i do uciekania się do Bożego Miłosierdzia i do relacji z Maryją, która zawsze prowadzi do Jezusa. Z Bogiem, pa!